No dzień dobry. Chciałem u, dla Was ogółem powiedzieć, dzisiaj Krzysztof Kononowicz mnie chciał wyrzucić, dzisiaj niedziela jest, chciał wyrzucić mnie z domu i... jest prawdę za co? Jak za co? Powiedz prawdę za co? Co za co? Powiedz a co ty na, nagadałeś na mnie? Le prawdę. Że ja norhoman jestem jakiś kurwa i nie wiadomo a, co, że w majtki powiedza? nasrałem kurwa, że... Jak ja byłem kurwa w szpitalu i chcesz mnie, <coughs> chce mnie do choroszczy wysłać, ciekawe za co, Jaka ja trzeźwy jestem. Za narkomanię. Sranie, a ty kurwa powinieneś dawno się leczyć. Za narkomanię, ja to nie, tu to, to tak. A za narkomanię, o jako narkomanie? jak ja trzeźwy jestem, o wczoraj piwo wypiłem, narkomanię? Przyszedłeś, co z ust jechało? Nic nie hało. Nic nie Nie. Nie? A co ty kurwa srasz w bajtki kurwa? Ile razy się zesrałeś? To nie. nieprawda? To nieprawda to jest, tak? To jest nieprawda. Jak nie? To jest nieprawda. Jak nieprawda? A ty się nie zesrałeś? Ja tylko raz w życiu. Musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko. Raz. No pewnie, że raz. A ten non stop kurwa waliłeś. Od Tereski wracałeś kurwa, wzięłeś całe te i kurwa napierdoliłeś mach. Bramkę otwierałeś kurwa i nawaliłeś kurwa śmierdziała. Z nerwów. Ta, z nerwów. A z czego? Sam widzicie? Sam ogółem powiedział, że wyrzuci mnie z domu i bardzo mu dziękuję. I po prostu 4,8 8 mi oddaj, w tamtym roku kurwa tyle wydałem. Ludzie powiedzieli, że ty mnie powinienem za mieszkanie płacić. Srać kurwa! Tak! Ile pieniędzy ja kurwa cię pierdź? Idź do ciebie, slajd! Ty na masz kurwa! No stoś śmierdzi!